Hej, hej, moi drodzy, w ten mroźny styczniowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Dzisiaj, kochani, mam dla Was coś pięknego, coś wyjątkowego, a co jest moim pierwszym spotkaniem z uwielbianą przez miliony autorką. Byłam ogromnie ciekawa tej powieści, zaintrygowana podwójnie i powiem Wam, że nie zawiodłam się i naprawdę pozytywnie mnie zaskoczyła. Będzie to świeżutka powieść od wydawnictwa ZNAK, do którego link znajdziecie poniżej, a która ma swoją premierę już 11 stycznia. Specjalnie dla Was Dziewczyna, którą kochałeś, Jojo Moyes. A tylko pamiętajcie, żeby w żaden sposób nie kierować się okładką, dlatego że jest totalnie randomowa i w żaden sposób nie odnosi się do treści. Jedyne, co pozostało Liv po ukochanym mężu, to szklany, zbyt drogi w utrzymaniu dom, co za tym idzie długi i niezwykły portret pewnej kobiety zatytułowany Dziewczyna, którą kochałeś. Za tym właśnie portretem kryje się piękna i niezwykła historia. Opowieść o Sofii, żonie pewnego francuskiego malarza, która podczas I wojny światowej prowadziła hotel i restaurację w małym francuskim miasteczku. To jej właśnie dzieje zainicjowały tragiczny ciąg wydarzeń, który odbija się echem w życiu Liv. Kim była Sophie i jak potoczyły się losy tej silnej, gotowej na wszystko kobiety? I czy Liv uda się naprawić w końcu swoje życie i poczuć się naprawdę szczęśliwą? Jojo Moyes poprzez tytułowy portret udało się w niesamowity sposób połączyć losy obu kobiet i w ten sposób dostajemy opowieść o I wojnie światowej, czyli o tak zwanej Wielkiej Wojnie, której tragiczny bilans wyniósł 38 milionów samych żołnierzy, nie mówiąc o ofiarach cywilnych. A jednak o tej właśnie wojnie sporadycznie naprawdę wspomina się w literaturze popularnej. To także opowieść o utracie, dlatego że zarówno Sophie, jak i Liv straciły coś, co teraz symbolizuje ten portret. Szczęście, miłość, czas miniony już nie do odzyskania. To również jest opowieść o niezłomności, dlatego że zarówno Sophie, jak i Liv potrafiły dokonać najtrudniejszych wyborów, zarówno wbrew sobie, jak wszystkim wokół. Nawet nie macie pojęcia, jak ogromnie zaskoczyła mnie Jojo Moyes. Spodziewałam się czegoś, no nie wiem, naiwnego, nieco na wyrost, a dostałam w zamian poruszającą, bolesną, niezwykłą opowieść o wojnie, która zostanie ze mną i która poruszyła mnie do głębi. Nie ma tu sztucznie wykreowanych emocji, nie ma tu pustych frazesów, ale za to mamy brutalną opowieść o kobiecej sile i o poświęceniu. Nie ukrywam, że to właśnie wojenne losy Sophie poruszyły mnie do głębi, ale to wcale nie znaczy, że historia Liv jest w jakiś sposób gorsza. Co to, to nie. Bo Jojo Moyes świetnie te wątki połączyła, także one się idealnie uzupełniły, a na dokładkę poruszyła tematy Naprawdę bolesne, bardzo aktualne i nieco nawet kontrowersyjne. Nie wiem, czy pamiętacie Słowika Kristin Hannah, ale pod względem emocji i ładunku historycznego to Dziewczyna, którą kochałeś Jojo Moyes jest ogromnie do Słowika podobna i wzrusza do głębi. Jeśli lubicie poruszające historyczne opowieści z inspirującymi bohaterkami, to właśnie najnowsza powieść Jojo Moyes jest właśnie dla Was. Jak dobrze wiecie, to jest moje pierwsze spotkanie z prozą tej brytyjskiej pisarki, ale z pewnością nie ostatnie. I to wszystko na dziś. Za tę piękną powieść raz jeszcze dziękuję wydawnictwu Znak, a Wy, kochani, koniecznie pamiętajcie, żeby jeszcze zajrzeć dzisiaj na bloga, bo tam czeka na Was pełna recenzja. I oczywiście odwiedzajcie mnie na Facebooku, na Twitterze, na Instagramie, na Snapchacie, na Lubimy Czytać i na Goodreads. Jeśli podoba Wam się ten filmik, to dajcie łapki w górę i subskrybujcie oczywiście kanał, żeby być zawsze na bieżąco. No a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa!